No to mówię, to są denary, tu jest 19 arów tych. Były pierwszy raz zauważyłem 29, że w nocy były.
W maju, tak?
Maja, tak. I co 2 dni. Co 2 dni se przychodzą, bo tak chodzę codziennie i oglądam teraz. <laughs> No tak wychodzi na to. No. I tu już wszystko, o, wszystko przekopały, także ten kawałek to już jest praktycznie niczego. Zaczęły już te późniejsze teraz degustować i już zaczęły, no, kopać i tam.
Ale wcześniejsze wzięły ze względu na to, że są bulwy już, tak?
Że są młode, tak, że są młode ziemniaki już większe. No bo to 2 tygodnie te ziemniaki były do kopania już. Praktycznie. Tak przeryją, że coś. Mówię, czereśnię wczesną zjadły szponki. <laughs> Lisy, kury już wybierają, u Krzysztofika wybrały kurcoś, wrony kukurydzę, sarny chodzą, 3 sarenki już strzygą te kusia. Pogoda to uschnie, bo to był deszcz, to tego. A to zwiennie uschnie. Przecież to nic nie będzie z tego.
No ale to jest w ogóle tak co roku, czy to pierwszy raz?
No, po tamtej stronie drogi by miałem w tamtym roku i nie było tego.
Czyli co, tutaj w tym, po tej stronie jest pierwszy raz są ziemniaki?
Były. Na kukurydzę przychodziły, jak była przy domach nawet. Tam bliżej rzeki, jak tego, to przychodziły. Było, ale tyle, no to dziubnęły tam parę krzaków i tyle. Ale tyle to pierwszy raz.
Czy tutaj ile razy mogło być tak, powiedzmy?
A ze 3 razy pewnie już były.
Kto wpadł na pomysł tej ambony, takie coś?
Bo szwagier, kolega jego jest tym, no, myśliwym, w kole myśliwskim i kazał mu, że mu zrobi, tylko że ma drugą zmianę. No, no bo oni, bo tak z góry lepiej widać. Co tu będzie kopać?
Nic.
No, no to mówię, pokąd te wcześniejsze to tego, te późniejsze już, ale już się za nie zabierają. Więcej.
Znaczy na 10 tysięcy to, co w tej chwili jest, tak?
To co jest w tej chwili? No bo masz tu jest 19 arów. Niechby było tak lekko, 8 tysięcy. No bo plon średni jest winety w granicach 57, 60 ton. 50 ton niech będzie. To masz z 10 arów 5 ton po złotówce, a po złoty 20 przecież ziemniaki sprzedawałem w tamtym roku.